Kupujemy to?
Dawaj.
Czy mam dwubiegunowość? Nie, ja nie mam dwubiegunowości. Boskie ryby. Nie no, ja się zakochałam. Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj razem z moją przyjaciółką Zosią będziemy jechać do galerii. Podobno w Tedim jest mnóstwo dodatków do pokoju, takim wakacyjnym stylu, a ja taki uwielbiam, bo moja mama była w galerii, ogólnie widziała tam mnóstwo takich rzeczy, dlatego właśnie tam jedziemy i mega się jaram, bo bardzo dużo rzeczy pewnie tam kupię, więc muszę wziąć dużo pieniędzy. Ja jestem uzależniona po prostu od takich wakacyjnych rzeczy, dlatego money i lecimy. Jesteśmy już w galerii. Przywitaj się ładnie.
Hejka!
Przedstaw się jeszcze.
Jestem Zosia.
Jezu, tu jest tak dużo rzeczy. Patrzcie na to, patrzcie na to. Sieci rybackie. Jezus, ja chcę tą. Piękna, piękna jest.
Ładne jest.
I w ogóle 17 zł. Ło, skrzynki, jakie genialne. <laughs> Kupujemy to?
Dawaj. Ej, ale na ogródku takie słodkie było, fajne.
Dobra, kupujemy to. No, fajne. I tak ci stoi i wiesz, wiatr ci wieje, masz takie coś.
No.
I on to się kręci tak. Mega salach.
No.
Jezu, te panie jakie. Zosia znalazła takie te. I to jest jak ręka kaczki. Jak dłoń kaczki.
Troszkę Boże rybki.
Jezu. Patrzcie, jakie cute muszelki. Nie wiem, co z nimi zrobię, ale biorę. Testing soli. Nie wiem, czy to jest sól, ale zobaczmy, sprawdźmy.
Ja też chcę.
3, 4. A, sól. O fu.
Spryskiwać i podlewać na raz.
Ej, to jest genialne. To jest genialne, naprawdę. I to jest... Jezu, ja to może tacie kupię. Ja to może tacie... Mój tata by się ucieszył jak nie wiem co.
Patrz. Zielone.
Zielone. Bierzemy to. Bierzemy to.
Gotowe naprawdę pokazać, że chcecie to? Top model!
Wygląda, jakbym była do tego zmuszona.
Nie jesteś teraz może, prawda? <gasps> Kapitan Hak. Mordzia, obudź się.
Wypieprzę.
Nie ma spania.
Wspaniała.
Trzeba zarabiać.
Trzeba zarabiać.
Boskie ryby. Mega Ocean, mega Coastal Room, Decor Vibe.
Ej, z czymś teraz to kojarzę strasznie, jak będę miała te sieci rybackie w pokoju. Mi się to kojarzy strasznie z jakąś karczmą, gdzie smażą ryby.
O Boże! Jakie genialne.
To śmierdzi.
Jeśli wyjeżdża na jakąś podróż, to takie fajne akcesoria. Tutaj na przykład do walizki, organizatory, segregatory, jakieś takie tutaj coś tam, ten, pam, param, pam. Dobrze widzowie, teraz będziemy wybierać, co bierzemy, a co nie, bo mam cały koszyk pełny, dlatego zaczynamy. Stwierdziliśmy, że bierzemy to. My jesteśmy dziwne w ogóle, czemu my takie rzeczy bierzemy?
No bo są, wiesz, fajne. To się w ogóle nazywa.
I płacimy za to 2,50 i będziemy to nosić teraz.
Ale patrz, no mordzia, no będziemy tak chodziły cały dzień dzisiaj, no.
Dobra, lecimy, bierzemy to.
Genialne to jest.
Uwaga, to mój pomysł, mój pomysł.
Będziemy...
Pojemniczek na długopis.
Dobra.
Wracając, na długopisy fajne i to jest fajne takie zakryte, że nie będzie widać syfu tutaj, możecie sobie wyjmować, wkładać. Taki ten, ona już go ma, bo ona już tu była i kupiła wcześniej.
Dwa nawet.
Dwa i to jest na klamkę od drzwi, kumacie to? Klamka od drzwi, mega.
Klamka.
Uwaga.
A muszę wyjąć tego zdjęcia, mordo.
Jezu, ale to jest zwykłe muszelki.
Genialne, nie?
Nie mamy pojęcia, co z nimi zrobimy. Coś zobaczymy jeszcze, zobaczymy.
Ale nie wiemy, czy je w ogóle weźmiemy też. No.
Gwóźdź programu, dokładnie. Takie. Mega spoko, mega salach.
I to jest... No. Ale patrz, to jest mega rel.
I sieci rybackie.
Życie jest lepsze na plaży.
Tak, to jest mega rel, dlatego to bierzemy.
No.
Włącz kalkulatorek, leci kalkulator. Matematyka.
A my coś lepsze? Byłam dzisiaj na korepetycjach z matematyki już.
O, to możesz nam teraz liczyć, proszę bardzo. Z pomocą kolegi kalkulatora.
No.
I 17 razy 3. Podzielić na 3 dałaś. Jezus, no nawet z kalkulatora nie potrafię korzystać.
50.
Wzięłam takie rzeczy, ale to jeszcze mam sobie haul w domu. Poszłam, widzowie, do kuchni na dół, żeby wziąć taśmę klejącą, a przyszłam z orzeszkami, liptonkiem i oczywiście bez taśmy. Mój pomysł jest taki, żeby tą ogromną siatkę rybacką powiesić tam, na oknie. Ja już to widzę. Jak ona będzie tak... Co z tego, że nie będzie się dało otworzyć okna? To jest nieważne. To w tym momencie nas nie interesuje. Dobra. Wrócę, jak znajdę taśmę. Wracam, widzowie, ponownie. Tym razem bez taśmy znowu, ale z takim fajnym <laughs> pudełeczkiem. No, super, ale dalej taśmy nie mamy, a potrzebuję jej bardzo. Nie uwierzycie, mam taśmę, ale taką kolorową jakąś w paski. Nie wiem, czy to będzie dobrze wyglądać, ale trudno. Nie chce mi się już szukać, naprawdę. Ja uwielbiam ją. Ona tu jest i tańczy dla mnie, bo mam sieć.
Jezus! Boże, ale bym spadła, ale bym zleciała z tego fotela. No porażka, to wygląda jakby ktoś się zesrał tutaj, no. Przepraszam za słownictwo, widzowie, no ale taka prawda, no. Jak to wygląda? Kurde, no. Ej, ale dobra. Ja czuję ten vibe. Wy czujecie ten vibe? Ja czuję ten vibe już. Nie! No nie, no i się odkleiło, no. Jednak nie czuję tego vibe'u. Czy mam dwubiegunowość? Nie, ja nie mam dwubiegunowości.
Czy masz dwubiegunowość? Nie, mi się wydaje, że nie mam dwubiegunowości.
Dobra, widzowie, siatki na razie nie dało mi się ogarnąć. Wisi tutaj i wygląda <laughs> trochę strasznie, ale no próbowałam wszystko, no nie udało się niestety. Spróbuję jeszcze, jak moja mama wróci. Zrobiłam tą półeczkę. I tutaj jest ukulele z Lego, z takimi hawajskimi kwiatkami. Tutaj jest promiś, tutaj taki kwiatek z modeliny. Tutaj jest taki koszyczek, który ukradłam od mojej siostry. I tutaj są mgiełki wszystkie moje. Tutaj jest mały balsam, tu jest ta lampeczka, kwiatek, świeczki i promi. Uwaga, patrzcie na to. Chyba fajnie to wygląda. Powiesiłam tą siatkę i na to powiesiłam jeszcze bluszcz. Nie wiem, czekam jeszcze na moją mamę, żeby ona oceniła. O, siema. Mega długo to przyklejałam i stwierdziłam już, że po prostu zostawię tak jak jest i najwyżej jak mama przyjdzie, to coś porobimy dalej z tym. Lecimy ozdabiać inne części pokoju. Włożyłam długopisy do tego takiego pojemniczka i fajnie, myślę, to wygląda. Teraz nie wiem, gdzie to położyć na tym biurku. Siemano widzowie, witam was kilka dni później. Byłam na zakupach z mamą i kupiłam no sporo rzeczy. <laughs> Tak się jaram, bo akurat gdy mi się zaczęło podobać takie właśnie niebieskie, wakacyjne, coastal, morskie pokoje, to akurat zaczęli w sklepach produkować się takie rzeczy, które mają taki vibe. Dlatego od razu zaczynamy, bo pierwsza rzecz zmieni najwięcej w tym pokoju. Jest to pościel. Kosztowała 59 zł. Ona jest dwustronna. Ona jest dwustronna. Kumacie to? Jakby ona ma z jednej strony paski, a z drugiej kropki. No jest piękna. I była z Sinsaya właśnie. I to jest w ogóle 100% bawełna, widzowie. 100%. Mamy poduszeczki takie fajne. Mega się jaram, bo jest taka piękna ta pościel. Zaraz w ogóle będę chyba ją zmieniać. O, i ona jest z jednej strony taka, a z drugiej taka. Mega ładna, mega mi się podoba. Kupiłam jeszcze w sumie nie z takich rzeczy pokojowych, ale też przydatne, zwykłe białe skarpetki. Polecam, no. 12,99 w Sinsayu. Zwykłe, najzwyklejsze białe, fajne. Hicior, też nie do pokoju, ale no wybaczcie, po prostu musiałam to kupić. To jest takie cudowne. To jest takie piękne. Do samolotu, przezroczyste. Genialne. Jest jeszcze druga ta saszeta.
Dwie są, rozumiecie to? Perełka. Ja po prostu jak zobaczyłam tą perełkę i stwierdziłam, nie, ja to biorę. No i wzięłam. Była Sinsaya i kosztowała 25,99. Widziałam jeszcze taki do grzyw... Promi! Cicho! Widziałam jeszcze taki właśnie wałek elektryczny w ogóle. Podłącza się go i on normalnie wam kręci włosy. Ja chciałam to wziąć, ale stwierdziłam, że dobra, beznadziejne to jest w sumie, ja tego nigdy nie użyję, a kosztuje to 20 zł, dlatego po co mi to jest tak naprawdę? Ale w sumie fajne. Czy mam dwubiegunowość? Nie, ja nie mam dwubiegunowości. Ktoś to kupił? Możecie napisać w komentarzu, jak oceniacie i w ogóle czy działa. Dalej, też fajna taka rzecz do podróży, to to. Też jest Sinsaya. To kosztowało 10 zł chyba, 9,99 dokładnie. Ja to otworzę, bo jestem mega ciekawa tego. Takie muszelki, które są takie jak gniotek trochę i tam sobie wlewacie na przykład... Ło! I tam sobie wlewacie szampon lub żel pod prysznic i macie takie fajne podręczne. Mega spoko. Znaczy pewnie moja siostra mi to zabierze, bo ona lubi takie rzeczy. I uwaga, teraz będzie hicior. Jezu, jak to jest piękne. Dwie szklaneczki. Pieniądz 9,99 jedna. 9,99 druga. Nie. Widzicie, jakie to jest piękne? Nie no, ja się zakochałam. 12,99. Halo. I teraz, uwaga. Wow! Poszewki na poduszki. Takie fajne. Ja chcę je rozerwać, bo są git wielkości. Takie jest właśnie z rozgwiazdami i widziałam takie na Sheinie, chciałam je zamówić, ale stwierdziłam, że nie, że poczekam, zobaczymy, zamówię kiedy indziej i dobrze, że nie kupiłam, bo tutaj były fajniejsze. 12,99 pieniądz. I uwaga, no oczywiście poduszki. Woo! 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 I jeszcze tak spoza takich rzeczy właśnie do pokoju moja mama kupiła mi piankę do twarzy z Cetaphilu. No i to w sumie tyle. No i myślałam, że więcej tych rzeczy jest. Ja otwieram te poduszki z wami teraz. Let's go! Dobra. Jezus, jaka piękna jest ta poszewka. No cudo. Jedyne, co się boję, to to, że będzie taka wieś tańczy i śpiewa trochę tutaj w tym pokoju, że będą kropki, paski, kreski, muszelki, rozgwiazdy, sraki, ale no... Nie no, miejmy nadzieję, że będzie git. Ale fajna! Ja właśnie potrzebowałam takiego vibe'u w moim pokoju.
Bo to jestem ja po prostu. Gdybym była jakimiś rzeczami, to ja bym była właśnie tymi rzeczami, które wam pokażę. Nie. Wiecie, czym ja bym była? Jakbym była rzeczą, to bym była tym. Przysięgam. To jest takie cudowne, no. I teraz lecę to zrealizować, jakby poukładać wszystko, no wiecie, o co chodzi. Tak się prezentuje efekt końcowy mojego pokoju. Jeszcze co prawda mój fotel jest fioletowy, a wszystko jest niebieskie, jak widać. Ale widzowie, to się zmieni. Ja zamówiłam sobie już pokrowiec taki na fotel, żeby było tak niebiesko, no ale nie zdążył mi przyjść. Najwyżej w innym odcinku po prostu wam pokażę. Oczywiście już pościeliłam łóżko i ta pościel naprawdę, ona jest tak cudowna i mam wrażenie, że w ogóle te paski się nie gryzą z kropkami na ścianach. Myślę, że to nawet git wygląda. Tutaj położyłam jeszcze moje pluszaki na szydełku, taką rozgwiazdę. Nałożyłam na poduszki te poszewki i uwaga, kapcie. Tego jeszcze nie widzieliście. Mega cute, jeszcze na promocji były w New Yorkerze chyba za 25 zł, mega fajnie. Tutaj jest ta półeczka, tu jest ten koszyk, co wam wcześniej pokazywałam, tu już położyłam sobie biżuterię na taką podstawkę. Tutaj muszelka, promi, gitara moja i uwaga, tak się prezentuje siatka. Jakoś ją pokombinowałam, założyłam ją, uwaga, tutaj, na klamkę w ogóle od balkonu. Ale myślę, że jest lepiej i że fajniej to wygląda i nie spadnie mi przynajmniej. Tutaj powiesiłam jeszcze bluszcz z boku. Takie roślinki od taty. Tutaj zapaliłam ledy, a jak inaczej. Tutaj położyłam kolejną roślinkę od taty. Tutaj mam książki, a tutaj są, uwaga, moje jeszcze na szydełku. Tutaj są hawajskie kwiatki w ogóle, to co kupiłam z Zosią wtedy. Tutaj jest ta szafka. O, tutaj mam ten taki bikini box, to się tak nazywa. Ja tam nie mam w środku kostiumu kąpielowych, tylko muliny i staksa w ogóle. Pomalowałam go tylko z tej strony, to jeszcze muszę domalować. Tutaj jakieś rozgwiazdy i tak dalej. Tutaj na szydełku też małpeczka i pszczółka. A tutaj lustro. Patrzcie w ogóle, jaką mam surferską koszulkę też. Mega fajna, z H&M-u na promocji jak coś. No i szafa się prezentuje tak. Tutaj mam tego morskiego konika, jakąś torbę, medale. Tam mam jeszcze taką lampkę z zachodem słońca. Poczekajcie, zapalę ją. Wow, no i teraz to będzie jeszcze większy klimacik. Mega, mega mi się podoba ten pokój. Teraz to jest jakby taki mój safe place i ja się czuję tu mega super. To jest jeszcze jedna roślinka, tego wam nie pokazałam. Klamry, no i tutaj pluszaki oczywiście. No i jak żeby inaczej, ta tabliczka, którą tak się jarałam, chciałam ją ogólnie powiesić tutaj. Ale nie mam żadnego gwoździa ani nic, żeby to powiesić, dlatego sobie leży, tak? Uprzedzam pytania. Jak śpię, to kładę ją na półkę, <laughs> żeby mi nie spadła na głowę. A więc tak, w komentarzu możecie napisać, jak oceniacie ten pokój, czy jest ładniej, czy brzydziej, czy Co sądzicie po prostu? Według mnie jest totalnie top, naprawdę. A więc to by było na tyle w tym odcinku. Zostawcie łapki w górę, komentarze, subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z każdym filmem. Bo teraz już wracam do Was z publikowaniem. Wiem, że była chwilowa przerwa, ale po prostu nauka i wszystko, musiałam poprawić oceny. No i po prostu tak się wszystko złożyło, że nie miałam czasu w ogóle nic wstawić, a filmiki miałam gotowe, <laughs> dlatego po prostu przepraszam Was za to i teraz będę starała się publikować wszystko częściej. I to by było na tyle. Pa!